Jest jeszcze wektor i kierunek tej siły reakcji podłoża, czyli cieniutka linia tu, to też nie będzie wektor, cieniutka linia taka pomocnicza prostopadła do podłoża. I teraz wiemy, że jak gdybyśmy sumowali te dwa wektory, to suma wektorowa tych dwóch musi znaleźć się na tej przekątnej tego równoległoboku, czyli wiemy, że muszą być tak dobrane te długości, żeby przekątna tego równoległoboku, który tu powstanie z dodawania tych dwóch wektorów metodą równoległoboku właśnie, że będzie skierowana w tę stronę. To jak to robimy? No to rysujemy stąd linię równoległą do tego wektora, aż przetnie ona ten kierunek siły wypadkowej. Więc rysujemy teraz tą linię równoległą do tej linii, aż przetnie nam tą linię. I w miejscu, w którym ona przecięła tą linię, tu rysujemy i będzie musiał być koniec wektora tej siły wypadkowej, czyli siły dośrodkowej. Więc tu grot rysujemy. I teraz z tego punktu rysujemy do góry linię równoległą do ciężaru, aż przetnie nam kierunek tej siły prostopadłej do podłoża, tej siły reakcji podłoża. I w miejscu przecięcia się tych linii dopiero rysujemy tu grot. Czyli że dobieramy dowolną długość Q, rysujemy potem z początku tego ciężaru cieniutką linię pomocniczą równoległą do podłoża wskazującą kierunek siły wypadkowej, czyli dośrodkowej i kierunek tej siły reakcji podłoża rysujemy cieniutko i dopiero stąd rysujemy teraz linię równoległą do tego kierunku, aż przetnie nam tą linię wskazującą kierunek siły dośrodkowej. I tu grot rysujemy tego wektora i potem stąd rysujemy linię równoległą do góry, równoległą do ciężaru, aż przetnie nam ten kierunek tej siły reakcji podłoża i tam w miejscu przecięcia się będzie koniec tego wektora. I ta konstrukcja dość często się tu będzie pojawiała dzisiaj, znaczy co najmniej jeszcze raz. Więc dobrze to znać. No i teraz jak A działa na B, to B działa na A, czyli siła FR i siła FN, one są znaczy równe co do wartości, tylko różnią się i mają takie same kierunki, różnią się tylko zwrotem. Odnajdźmy ten kąt alfa. Kąt alfa jest tu, oczywiście ja już tu zaznaczyłem, tu jest kąt alfa i tu, ale skąd to znamy? No moglibyśmy, tak już to powtarzałem przy innych lekcjach, że wyjść z faktu, że suma kątów w trójkącie to jest 180 stopni, ale można też z tego już ogólnie wniosku wypływającego z tej własności, że kąty o ramionach wzajemnie prostopadłych są równe i można wykazać, że ramiona tego kąta są prostopadłe do ramion tego kąta, bo patrzymy, to ramię kąta alfa jest prostopadłe do tego ramienia, a to ramię kąta alfa jest prostopadłe do tego ramienia, czy między tymi ramionami też jest kąt alfa. No a te kąty to są też tu dwie proste równoległe, przecięte dwoma prostymi, to ten kąt jest równy temu kątowi. Zresztą tu mamy równoległy obok, to widzimy, że te kąty są sobie równe.
No i teraz już ta prosta matematyka. Chcemy znaleźć, no, szukamy promienia, no to szukamy kąta alfa, no to dobrze jest jakąś funkcję trygonometryczną kąta alfa zapisać, wyrazić przez wielkości, o których coś wiemy. No więc my coś wiemy o ciężarze, to jest m razy g, no i coś wiemy o tej sile wypadkowej, bo to jest, ona pełni rolę siły dośrodkowej, czyli to jest mv kwadrat przez r. Więc dobrze jest wyrazić ten kąt poprzez taką funkcję trygonometryczną, w której występują boki, o których coś wiemy, czyli ten bok i ten bok. No to jaką funkcję można przez te boki wyrazić? No tangens, może też kotangens, ale jak można, zwykle się nie używa kotangensa, jeżeli można tangensa. Więc ten bok do tego boku to jest tangens kąta, czyli siła dośrodkowa, jej wartość przez wartość ciężaru to jest tangens alfa. No to zapisałem FD do Q to jest tangens alfa. Wzór na siłę dośrodkową to jest mv kwadrat przez R, już było dzisiaj. Wzór na ciężar mg, wstawiamy teraz do tego wzoru. Skraca się m, dzielenie przez g to razy 1 przez g, to czyli do mianownika g dochodzi. Wstawiamy wartości liczbowe, tak są dobrane, że ten tangens wychodzi bardzo prosty, 1 i wtedy rozpoznajemy, że tangens jest równy 1, no to jest, z tego wynika, że kąt jest równy 45 stopni. I teraz jeszcze raz tylko podsumuję. Z faktu, że to ciało porusza się ruchem jednostajnym po okręgu, wiemy, że wypadkowa siła działająca na to ciało musi być skierowana w kierunku środka okręgu, czyli w tę stronę. Było powiedziane, że ma być tak nachylony ta jezdnia, żeby siła nacisku była prostopadła do podłoża. No to tak jest, no to skoro siła nacisku tego ciała na podłoże jest prostopadła do podłoża, to również siła, jaką to podłoże działa na to ciało, zgodnie z trzecią zasadą dynamiki, też jest prostopadła do podłoża. I rysujemy ten kierunek tej siły. I dobieramy dowolnie siłę Q, potem rysujemy kierunek siły wypadkowej czy dośrodkowej, kierunek siły reakcji podłoża i tak jak mówiłem, tu rysujemy tą linię do przecięcia i od punktu przecięcia do góry równoległą do ciężaru otrzymujemy te siły i z tangensa obliczamy tangens tego kąta, ponieważ o tych bokach coś wiemy i okazuje się, że ten tangens alfa to jest v kwadrat przez rg. Ten wzór też się pojawi często. No i to jest zadanie następne. I ten schemat zaraz powtórzymy w innym zadaniu, tak już widzimy, że to się pojawia dość często. I teraz zadanie kolejne, za trzecie. W autobusie na nici zawieszono metalową kulkę o masie M równa się, tam jest 0,4 kg. Akurat ta masa nie będzie tu ważna, ale to podałem.
Gdy autobus poruszał się na zakręcie o promieniu krzywizny R równa się 10 metrów, nić odchyliła się od pionu o kąt alfa równa się 45 stopni. Oblicz prędkość autobusu. No i w dane wypiszmy masa 0,4 kg, promień 10 metrów, kąt alfa 45 stopni, G przyspieszenie ziemskie równa się 10 metrów na sekundę do kwadratu, tak przybliżymy. No i teraz to jest nasz autobus. Jeszcze raz, ten autobus porusza się tam, w tamtą stronę i po okręgu, czyli w tej chwili widzimy go jak gdyby z tyłu, porusza się prostopadle do kartki, czyli właściwie tą kartkę należałoby ustawić, o, tak należałoby kartkę ustawić i on się porusza w tamtą stronę i zakręca w prawą stronę, tak? Jeszcze raz, więc ten samochód porusza się prostopadle tu do kartki i zakręca w tamtą stronę, w naszą prawą stronę. No to jak właśnie jesteśmy w jakimś samym autobusie, który zakręca w tamtą stronę, no to nas też wydaje nam się, że coś nas wyrzuca na zewnątrz tego zakrętu. Tak naprawdę to nic nas nie wyrzuca na zewnątrz tego zakrętu, tylko po prostu ten autobus spod stóp chce nam w tę stronę uciec. Ale mamy takie wrażenie, że na nas jakaś siła działa. Właśnie to mówimy o sile bezwładności. To znaczy, to jest siła wymyślona, nieistniejąca, ale jeszcze w ogóle będziemy rozmawiali później o opisie zachowania ciała w układach nieinercjalnych i tam właśnie, żeby móc stosować zasady dynamiki Newtona, to musimy wprowadzić tak zwaną siłę bezwładności. Właśnie tą, którą sobie wyobrażamy, że w tym autobusie, że która nas działa, która nas odrzuca na tą, jeżeli autobus zakręca w tamtą stronę, to która wydaje nam się, że nas rzuca na tą przeciwną ścianę autobusu. A to nie ma takiej żadnej siły, ale takie wrażenie mamy. A tak naprawdę ten autobus po prostu chce nam uciec spod stóp właśnie w prawą stronę. Tak, to jest rzeczywiste zachowanie autobusu. No i teraz więc wiemy, że jeżeli ta kulka wisiała wcześniej tak pionowo, jak poruszał się samochód ruchem jednostajnym, prostoliniowym, jak zaczyna zakręcać, to ta nitka się z kulką odchyli się w lewą stronę. I to jak bardzo się odchyli, zależy właśnie od wartości przyspieszenia tego dośrodkowego, z jakim to ciało się porusza.
No i teraz właśnie zobaczymy, czy mając te informacje, czyli kąt odchylenia tej kulki, tej nitki, promień w okręgu, po którym się porusza ten nasz autobus i przyspieszenie ziemskie, jeżeli znamy przyspieszenie ziemskie, czy będziemy mogli obliczyć wartość prędkości. No to ta konstrukcja powstaje, czyli skoro właśnie jak długo, no jak bardzo, do jakiego kąta odchyli się ta nitka. Tak długo będzie się odchylała, aż na kulkę będzie działała siła wypadkowa, która będzie zdolna zakrzywić tor tej kulki, tak jak żeby się poruszała razem z autobusem. Czyli kulka będzie odchylała do momentu, aż ta siła będzie miała wartość siły wypadkowej potrzebnej, czy tej siły dośrodkowej, inaczej mówiąc w tym przypadku, potrzebnej do zakrzywienia toru tej kulki, żeby poruszała się po okręgu o promieniu L równa się 10 metrów, jak cały ten nasz autobus. I im większa jest wartość tego przyspieszenia dośrodkowego dla autobusu, tym większy będzie kąt tego odchylenia. Teraz to się wszystko okaże. No i teraz to coś zapisałem, to więc przeczytajmy, to mówię o tym samym. Kulka razem z autobusem porusza się ruchem jednostajnym po okręgu, więc na kulkę musi działać siła wypadkowa o wartości FD, FW równa się FD równa się MV kwadrat przez L, czyli musi działać siła dośrodkowa. Ona to jest siła wypadkowa, ale nazywamy ją siłą dośrodkową i wzór na siłę dośrodkową to już na początku lekcji był wyprowadzony, właśnie podany. Zwana siłą dośrodkową. No i teraz co? Mamy tą samą konstrukcję, czyli żeby pojawiła się ta siła wypadkowa, no to na pewno początkowo jak ta kulka wisiała tak pionowo, ta nitka była pionowo, no to tylko ciężar działał nad kulkę i jeszcze ta siła, znaczy którą nitka działa na kulkę, czy ta siła działa do góry. Może tu jeszcze tą siłę N byśmy więc jeszcze siłę N tu narysowałem. Więc gdyby ta kulka tak wisiała pionowo, to działałaby siła na nią, czy ciężar pionowo do dołu i pionowo do góry działałaby ta siła N. No to żadna z tych sił nie spowoduje zakrzywiania torów w tym kierunku.
Tak żeby się to ciało poruszało po okręgu i zakręcało w prawą stronę, tak? Więc dlatego początkowo ta kulka tak naprawdę zostaje w miejscu, bo nie ma siły, która powoduje, żeby ona zaczęła zakrzywiać się swój tor, tak jak to robi autobus, więc ta góra autobusu zaczyna tam zmieniać kierunek ruchu tu w prawą stronę, a ta kulka zostaje w miejscu tak naprawdę dlatego ta nitka się odchyla. I dopiero właśnie jak ta nitka się odchyliła, to pojawia się część tej siły N, jej składowa w kierunku właśnie skierowanym w kierunku środka okręgu, to ona będzie pełniła rolę tej siły dośrodkowej. Dopiero musi się ta siła N zmienić swój kierunek, żeby pojawiła się składowa jakiejś siły, czy właśnie ta składowa w tym kierunku, tak by była, która by powodowała właśnie, by pełniła rolę siły dośrodkowej. I im szybciej, im większe jest to przyspieszenie dośrodkowe tego ciała zakręcającego, tym musi być ta nitka odchylona o większy kąt. No, to nam wyjdzie z obliczeń. No i teraz jak już mamy, no suma wektorowa tych dwóch sił musi dać nam siłę dośrodkową. I jak rysujemy to? Dokładnie tak samo jak na zadaniu poprzednim. Więc żeby uzgodnić te trzy siły, co my wiemy, że suma wektorowa tych dwóch sił musi być skierowana w kierunku środka okręgu, czy być tu poziomo, tak? I to musi, więc to musi być przekątna tego równoległoboku, który powstanie z sumowania tych dwóch wektorów właśnie metodą równoległoboku. Więc trzeba ten równoległobok narysować tak, żeby właśnie jego przekątna była na tej linii. No to jak to rysujemy? Dobieramy siłę Q dowolnie, rysujemy kierunek tej siły N i kierunek siły wypadkowej, tylko tu akurat mamy ten kierunek jest zgodny z tą nitką, więc właściwie już mamy narysowany. I ten drugi rysujemy cieniutką jakąś pomocniczą linię. Na razie nie wiemy, gdzie się skończy. I potem, żeby ten punkt znaleźć, rysujemy z końca tego ciężaru linię równoległą do siły N, aż przetnie nam ten kierunek siły wypadkowej. I tu jest koniec tej siły, wektora siły wypadkowej, czy siły dośrodkowej inaczej. I stąd rysujemy linię równoległą do ciężaru, aż przetnie nam kierunek tej siły N. I tam, gdzie się przetną te dwa kierunki, jest koniec tej siły N. No i podobnie, co my wiemy? No coś wiemy o sile tej dośrodkowej, to jest mv kwadrat przez r, coś wiemy o sile Q, to jest m razy g i jak mamy kąt podany, to żeby ten kąt wykorzystać, no to napiszemy jakąś funkcję trygonometryczną tego kąta W tym przypadku akurat znając coś, mając informacje pewne o tym boku i o tym, no to znowu tangens alfa, czyli to jest, powtarzamy to, co było wcześniej. Tangens alfa to jest FD przez Q, czyli ten bok do tego boku, wzory na FD i Q, tak jak wcześniej były. Dzielimy dokładnie to samo, co było w zadaniu, końcówka zadania jako poprzedniego, tylko akurat z tego zadania obliczamy nie tangens alfa, bo już znamy, tylko V, to V, więc V kwadrat to będzie RG razy tangens alfa i pierwiastek z tego bierzemy, wstawiamy wartości. Ten kąt 45 stopni tylko jest po to, żebyśmy obliczenia mieli tu łatwiejsze, ale w zadaniu może być dowolny kąt, także że tu tylko chciałem, żebyśmy się skupili nie na samym dzieleniu, mnożeniu, tylko na istocie, na tym fizycznym zawartości, na tej teorii fizycznej zawartej w tym zadaniu. No i wychodzi nam, że to wyjdzie 10 metrów na sekundę, ponieważ tangens 45 to jest właściwie 1, dlatego ten kąt wybraliśmy. Już drugi raz ta konstrukcja się pojawiła. No i teraz jeszcze na koniec już zadanie dużo trudniejsze.